Technik inżynierii środowiska i melioracji.
Pracownik na tym stanowisku powinien być przede wszystkim wykształcony. Tutaj wykształcenie kierunkowe ma ogromną, gra ogromną rolę, jest bardzo ważne, a do tego powinien posiadać takie swoje predyspozycje, pewne zdolności, umiejętność czytania projektów, umiejętność adoptowania tego projektu w terenie. Uczyć się musimy do końca życia. Jest taki postęp, że praktycznie e, trzeba być na bieżąco z informacjami. Tu trzeba mieć ogromną wiedzę i umiejętność i wyczucie, bo woda to przecież żywioł. Jest naszym przyjacielem, jest naszym życiem, ale to jest nieprawdopodobny żywioł. Zapotrzebowanie jest ogromne. Ta dziedzina nauki jest tak trochę traktowana po macoszemu. Ten zawód jest nam bardzo potrzebny na równi z budową dróg i budową szeroko rozumianej infrastruktury. Oczywiście wszystko wymaga remontów, wszystko na bieżąco wymaga też i rozbudowy i są potrzebne. Natomiast u nas w kraju przede wszystkim.
Wybrałem zawód inżyniera środowiska, ponieważ miałem przeczucie, że ten zawód połączy moje główne dwa zainteresowania, jakim jest budownictwo jako nauka techniczna oraz ochrona środowiska jako nauka przyrodnicza. Poza tym podobało mi się, że ten zawód nie ukierunkowuje na pewną działalność, ale odnosi się do wielu branż. Jest czymś więcej niż geodezja, budownictwo ogólne czy architektura. On po prostu łączy w sobie te wszystkie zagadnienia i wszystkie branże, techniczne i przyrodnicze. W tym zawodzie nauka to jedno, a po drugie bardzo ważne jest doświadczenie. Bez doświadczenia nie można być dobrym inżynierem środowiska. Zaraz po szkole postanowiłem, że udam się w poszukiwaniu pracy jako projektant. Bez problemu udało mi się to. Zostałem asystentem projektanta w biurze projektów. Praca ta polegała na wykonywaniu projektów graficznej części projektu oraz części formalnej, włącznie z uzyskiwaniem pozwoleń na budowę wszystkich obiektów. Po siedmiu latach doświadczenia w zawodzie jako projektant postanowiłem zmienić nieco charakter pracy i znalazłem sobie pracę w Urzędzie Gminy Jerzmanowice-Przeginia. Jest to gmina posiadająca dość specyficzne położenie, ponieważ jest tutaj wielu, wiele walorów turystycznych i przyrodniczych.
I bardzo ciężko jest projektować i cokolwiek działać w tej gminie, żeby nie naruszyć środowiska naturalnego. Jest to bardzo ważne. Właśnie inżynier środowiska powinien o tym pamiętać. Cechą tego zawodu jest brak powtarzalności. Każda inwestycja, którą się wykonuje, jest inna, rządzi się innymi prawami, jest realizowana w innych warunkach terenowych. Napotykamy na różne problemy w tej pracy, ale kiedy się je pokona, jest duża satysfakcja. Robi się to głównie dla ludzi. Jest to praca trudna, nie ukrywam. W tej chwili zajmuję się wdrażaniem projektów budowli melioracyjnych, odwodnieniowych, a także sieci kanalizacyjnych i wodociągowych. Do zadań inwestycyjnych gminy należy również nadzorowanie wykonania planów budowy i przebudowy dróg gminnych oraz odwodnienia tych dróg i budowli melioracyjnych związanych z budową tych dróg. W naszej gminie występuje wiele małych cieków wodnych. Są to potoki małe, ale bardzo niebezpieczne ze względu na ukształtowanie terenu. Często zdarza się, że występują problemy melioracyjne i trzeba wybudować jakąś nową budowlę lub ją przebudować. Ważną rolą inżyniera środowiska jest właśnie określenie na etapie projektowania, jakie parametry ma mieć ta budowla i czy będzie ona pasowała do środowiska. Do zadań tego zawodu należy również wykonywanie urządzeń melioracyjnych, takich jak mosty, przepusty, umocnienia rowów czy cieków wodnych. Ktoś musi sobie z tym radzić. Takim człowiekiem jest inżynier inżynierii wodnej. Aby rozwijać się w tym zawodzie, trzeba przejść jakąś ścieżkę doświadczenia zawodowego. Po uzyskaniu takiego doświadczenia w projektowaniu oraz wykonawstwie jest możliwość zdania egzaminu państwowego i uzyskania uprawnień budowlanych. Można również podjąć naukę na studiach wyższych o tym kierunku kształcenia, czyli inżynieria środowiska. Oczywiście bardzo lubię ten zawód. Jest to praca z ludźmi i praca dla ludzi. Swoją pracą przyczyniam się do czegoś, co służy ludziom.
Dowiedziałem się o tym kierunku od znajomego. Polecił mi ją, gdyż uczymy się ciekawych przedmiotów związanych właśnie z tym zawodem, o przyrodzie i o inżynierii środowiska, o gospodarce wodnej. Kierunek jest ciekawy, uczymy się zarówno teorii, jak i praktyki. Na zajęciach teoretycznych poznajemy podstawowe wiadomości, natomiast na praktyce uczymy się projektować różne budowle obiektów gospodarki wodnej w programie AutoCAD. Mamy również rysunek techniczny, na którym ręcznie projektujemy budowlę gospodarki wodnej. W trzeciej klasie odbywamy miesięczne praktyki, które odbywają się w różnych przedsiębiorstwach.
Moim zdaniem uczeń, który chce zacząć szkołę pod tym kierunkiem, powinien lubić przyrodę, rysunek techniczny. W przyszłości, po ukończeniu szkoły, chciałbym podjąć naukę na studiach wyższych.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik inżynierii środowiska i melioracji, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum pięć lat. Egzaminy zawodowe z kwalifikacji w trakcie trwania nauki B U D dwadzieścia jeden oraz B U D dwadzieścia dwa. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik inżynierii środowiska i melioracji. Ścieżka druga. Kwalifikacyjne kursy zawodowe B U D dwadzieścia jeden i B U D dwadzieścia dwa lub dwa lata pracy w zawodzie lub dwa lata nauki w zawodzie oraz wykształcenie średnie lub średnie branżowe. Potwierdzenie kwalifikacji B U D dwadzieścia jeden i B U D dwadzieścia dwa egzaminami zorganizowanymi przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Studia wyższe po maturze lub praca w zawodzie technik inżynierii środowiska i melioracji.